Cześć, z tej strony Magda. Dzisiaj troszkę nie swoim głosem, ponieważ przeziębienie mnie dopadło, a to dlatego, że ostatnio mam sporo pracy nad Akademią Ogarnij Go dwa zero. Jestem mega tym projektem podekscytowana, ale też dlatego, że w weekend był mały trip po Polsce. Najpierw Poznań, z... każdy z moich psów skorzystał z, ze stacji eksploracji, a następnie pojechaliśmy do Wrocławia, żeby fajne treningi też odbyć na wielkiej piłkarskiej hali. Także niezła gratka się trafiła, ale no niestety trochę to okupiłam teraz tym, że jestem przeziębiona, także bardzo Was przepraszam za mój chrypiący głos. A tematem dzisiejszego podcastu jest taka bardzo ważna dla mnie, bardzo ważne dla mnie zdanie: masz takiego psa, jakiego potrzebujesz. I nieraz to zdanie bardzo mi pomogło przebrnąć przez jakieś doły, zakamarki, zakręty um, różnych sytuacji, gdzie w jakiś sposób nie byłam zadowolona z tego, co czy to na treningu osiągam, czy gdzieś tam jakiś problem nas trapi na spacerze. I ta, to jedno krótkie zdanie bardzo mi otworzyło oczy na to, że nasi, nasze psy to są nasze, nasi najlepsi nauczyciele. I chciałabym Wam trochę o tym opowiedzieć, że każdy pies, nawet ten najtrudniejszy, jest po coś w naszym życiu, zjawia się w jakimś celu i nawet jeśli na początku trudno Wam jest w to uwierzyć, ponieważ płaczecie, ponieważ zgrzytacie zębami, ponieważ czujecie się bezsilni, to mimo wszystko jest to lekcja, ważna lekcja, którą trzeba odrobić. I tak chciałam Wam opowiedzieć właśnie o każdym z moich psów, co wniósł do mojego życia i będzie to oczywiście malutki skrawek, bo nie jestem w stanie w ciągu kilkunastu minut Wam o tym opowiedzieć, jak bardzo zmieniło się moje życie, jak bardzo ja się zmieniłam dzięki temu, że te psy do mnie trafiły. Pierwszy był Bary, pies, który był miksem owczarka kaukaskiego i niemieckiego. Pies dość trudny, ze względu na to, że byliśmy wtedy totalnie zieleni i nie wiedzieliśmy, że możemy tak, tak duży mieć wpływ też na to, co będzie się działo w naszym domu. Dość szybko więc nasze oczekiwania w postaci, że Tak, takich, wiecie, reklamowych sytuacji, że pies mm, wesoło merda ogonkiem, czekając na swoich opiekunów w domu. Gdy jest spacer, to biegnie e, tuż obok i praktycznie nie myśli o żadnych śmiecioszkach w trawie. E, czy brońcie, Panie Boże, żeby był agresywny w stosunku do któregoś z członków rodziny. No i tak się właśnie zadziało, że te nasze oczekiwania yy, zderzyły się z rzeczywistością i Bary zaczął być agresywny do mojego brata. Nie wchodząc w szczegóły, powiem wam tutaj tylko, że udało nam się to przepracować i Bary dożył z nami do swojej późnej starości. I te problemy, gdy byliśmy w trakcie tego, gdy one się działy, to było druzgocące, to było straszne, to były naprawdę trudne momenty. Natomiast udało się i to wydarzenie, to doświadczenie było taką mega podwaliną pod to, w którym miejscu teraz jestem, bo dało mi mega poczucia, poczucie, dało mi poczucie takiego wpływu na to, jak można psy też kształtować, oczywiście w pewnych y, ramach, bo nie jesteśmy też w stanie zmienić wszystkiego, ale wtedy jeszcze też o tym nie wiedziałam. Wydawało mi się, że znając różne metody motywowania psa, współpracowania z nim, y, jesteś w stanie zrobić wszystko. Zostawmy na razie to przeświadczenie. Y, najważniejsze jest to, że uzyskałam ten wpływ i to pchnęło mnie na tory do tego, żeby zostać w przyszłości trenerem, psim trenerem. Kolejny psiak, Kai. Tutaj miałam oczekiwania związane ze sportem, że będziemy działać i faktycznie Kai spełnił te oczekiwania. Dużo lekcji wyciągnęłam na temat motywowania, w ogóle uczenia pracy się, a propos detali i mojej samej też szukania ścieżki, jak, jak właśnie przygotowywać go do zawodów, jak życie codzienne może upływać. I tutaj powiem wam, że mnie trochę on rozpieścił, e, Kajutek, dlatego że naprawdę wdzięczny, fajny psiaczek, miły, bardzo skłonny do współpracy, taki będący też czasem troszkę w moim cieniu, więc wszystko biorący na klatę, więc ja urosłam, uważałam, że ja już wiem wszystko i wtedy pojawił się Zuko, który był jak Pershing, który potrafił szczekać podczas pracy, więc jego pobudzenie było po prostu bardzo wysokie. Wzięłam go z myślą o agility.
Ale w międzyczasie odkryłam, że fajnie idzie nam obedience, więc jedno, jedna, jednakowoż w tą stronę moja ścieżka popłynęła. Zuko musiałam nauczyć się go prowadzić, jak właśnie takie Ferrari szybkie. I nawet teraz, gdy ma już dziesięć i pół roku, to nawet na stare lata nie zwalnia, <laughs> jeżeli chodzi o wyzwania, które mi stawia, ponieważ na stare lata boi się wystrzałów, burzy, petard i to też jest dla mnie taka behawioralna z kolei przestrzeń, żeby pomagać mu różnymi patentami, więc też odkrywam tutaj wiele rzeczy, jak kocyki, które sprawiają, że gdzieś tam bardziej się czuję mm, taki przytulony w cudzysłowie, więc nie zwalniamy, nie zwalniamy. Zuko nie zwalnia, uczy mnie mm, wciąż to nowych rzeczy. Kolejny psiak, który bardzo w tej piątce, o której Wam dzisiaj opowiadam, wniósł najwięcej, jeżeli chodzi o takie najboleśniejsze też lekcje, a takie najwięcej często nas uczą i najłatwiej je zapamiętujemy, ale też być może najbardziej też ich potrzebujemy. Wej, mój pierwszy border collie, nauczył mnie pokory, dlatego że po wcześniejszych psiakach czułam, że mogę wszystko i że obojętnie jakiego psa wezmę, z obojętnie, z obojętnie, z obojętnymi jakimi papierami, to po prostu jestem w stanie go bardzo szybko doprowadzić do wyż-, wysokiej klasy w tym, co robię, czyli w obedience. Okazało się, że jednak Wej ma inne plany, ponieważ jest to pies, który nie za bardzo chętnie dzielił się ze mną e, tą pasją, jaką ja mam do obedience. Wolał zdecydowanie pasienie i to niekoniecznie owiec, po prostu jakiegoś listka, który przelatywał na wietrze obok. Było to dla mnie mega bolesne, ponieważ tak jak inni startowali już z psami, gdy te miały dwa, trzy, cztery lata, ja wciąż dłubałam podstawy, żeby Wej pokochał bardziej to, co mu proponuję. I to wam powiem, że czasem takie właśnie odpuszczenie jest dobre, żeby faktycznie złapać trochę dystansu do tego, co się robi, i, i to jest istotne, żeby nie robić zbyt wiele rzeczy na siłę, ale z drugiej strony to, co bym chciała wam powiedzieć, to też, że warto zdecydowanie Mieć kierunek, mieć cel, w jakim dążymy i pomału sobie realizować krok po kroku. Więc starałam się codziennie się siebie pytać, czy to, co robię z nim, faktycznie zmierza ku naszemu ym, celowi. Więc była to dla mnie niesamowita lekcja pokory. I oczekiwania związane z posiadaniem bordera zaczęłam zmieniać w ciekawość. Ciekawość i pracę nad sobą. Jeżeli nie mogłam za bardzo jego zmienić, to to, co mi zostawało i to, nad czym ja mam i mia- miałam kontrolę, to jest właśnie to moje nastawienie. Czyli zamiast oczekiwań, ciekawość, jak będzie, ile uda mi się wypracować. To dało mi lżejszą głowę, mniej presji w, we mnie samej i taka praca nad sobą, nad dzieleniem celów na jeszcze mniejsze kroczki, nad systematycznością i też wracając tutaj na chwilę do takiego odpuszczenia, że czasem faktycznie odpuszczałam, potrzebowałam tego też dla siebie, dla swojej głowy, ale na przykład wtedy robiliśmy sobie fitnessy, czy trochę frisbee, kilka razy byliśmy też na owcach, więc szukałam swojej drogi, szukałam sposobów na to, żeby być z nim bliżej, żeby trochę też go bardziej poznać, żeby po prostu faktycznie mieć też inne aktywności, które będą mi sprawiały więcej przyjemności. Przy okazji te nasze obi też gdzieś tam dłubiąc. Więc to jest też to, co chciałam Wam podpowiedzieć, że szukanie sposobów, takie odkrywanie tego psiaka i dostrzeganie dobrych też cech, dobrych sytuacji też będzie tutaj bardzo istotne. A propos Wrocławia, o którym Wam wspomniałam, była też taka sytuacja na spacerze z, z dobrymi znajomymi, gdzie tego akurat nie zauważyłam, ale Wej w cudowny sposób rozdzielił dwie suczki, które gdzieś tam między sobą się za bardzo napinały. I zrobił to z taką właśnie lekkością, naturalnością. Byłam z niego mega dumna. I takich też chwil szukam, takich momentów, staram się takie momenty dostrzegać, żeby faktycznie ta wdzięczność za różne rzeczy była, bo ona też pomaga łatwiej radzić sobie z wieloma rzeczami. Kolejny psiak, który u mnie się pojawił, a teraz ma już ponad dziesięć miesięcy, kolejny border, tym razem suczka, jedyna w tym zestawieniu, Ditra. I tutaj czasem łapię się na takich mm, myślach, czy robię za mało z nią, czy mogłabym robić inaczej, a może gdyby ktoś inny ją miał, to zrobiłby, nie wiem, więcej, inaczej, lepiej. I od razu łapię się na tych y, myślach, zatrzymuję się i myślę, nie Magda, to jest twój pies i on urodził się dla ciebie po to, żeby faktycznie czegoś cię nauczyć, żebyście swoją drogą razem przeszli i odrobili swoje lekcje. Więc jeśli macie czasem takie pomysły, że porównujecie się z Facebookiem, z jakimiś filmikami, bo kogoś pies potrafi szybciej zaliczać różne tam klasy, czy jakieś ma już opanowane umiejętności, a wasz jeszcze nie, nie myślcie o tym. Porównujcie się jak już z samym sobą ze wczoraj. Czy faktycznie to, co robię, służy temu, o czym marzę, dokąd zmierzam, czy w danym dniu jakieś chociaż minimum podjęłam tego, w którym kierunku sobie idę i te, te minimum spełniłam. I tylko rozliczam się tu sama z sobą. I to jest, myślę, że bardzo istotne, żeby czyścić sobie głowę z tak zwanych śmieci i, i po prostu robić swoje, to co się czuje, to co jakby każdy z nas ma swoją drogę. I nie myślcie o tym, że, mm, że ten psiak z kimś innym miałby lepiej. Być może tak, być może tak. I jest tu też ten element odpuszczenia, o którym Wam z Wejem wspomniałam, bo nie chcę, żeby też ten podcast miał taki wydźwięk, że jeżeli macie już psiaka, to musicie być z nim, bo jak najbardziej, jak dla mnie, w moim odczuciu, czasem zmiana domu też jest najlepszym, co możecie zrobić i też świadczy o tym, że myślicie jakby w taki zdrowy, prawidłowy sposób. Um, i, i to też nie chodzi, żeby skazywać się na koszmar życia z danym psiakiem, więc nie chciałabym tutaj, żeby to było odebrane. Natomiast y, znam mnóstwo takich sytuacji, że naprawdę psiaki przychodzą do nas, ponieważ ich potrzebujemy z całym dorobkiem i to są takie właśnie cuda. Musimy odkryć, a nie problemy. Y, I bardzo, bardzo mi się to zdanie podoba. A propos jeszcze takich magicznych rzeczy, o których chciałam Wam wspomnieć i być może mogłabym poprosić Was, żebyście się podzielili swoimi magicznymi mm, doświadczeniami, momentami. A propos tego właśnie, jak psy Was zmieniły, jak Wam pomogły, przez to, że być może na początku były bardzo problemowe, że te oczekiwania nie były takie, nie były spełnione Wasze oczekiwania, ale właśnie zmiana tych oczekiwań na tą ciekawość, nad pracą nad sobą, czyli nad tym, nad czym mam wpływ, skupienie się na tych rzeczach, dało Wam mega zwrot akcji. U mnie takimi magicznymi też momentami było to, jak Pamiętam, jak Zuko się urodził w duńskiej hodowli i wystarczyło, że spojrzałam na zdjęcie, już wiedziałam, którego szczeniaka będzie, będę, będę chciała mieć. I najlepsze jest to, że po kilku dobrych tygodniach, gdy już było widać bardziej charakterki, to właśnie hodowczyni Anet właśnie Zuzla, czyli pana niebieskiego, mi zaproponowała. Podobnie było z Ditrą, którą też mega wyczekiwałam i marzyłam o suczce trikolorce, krótkowłosej, ze stojącymi uszami, ale totalnie nie śmiałam marzyć, żebym takiego psa dostała od hodowców z Finlandii. No i bach, stało się. Ditra jest już u mnie. Takich cudów mogłabym tutaj mnożyć, więc dla mnie to są takie wręcz dowody na to, że te psy, one naprawdę się rodzą dla nas i bierzmy je z całym bagażem, jakie, jakie wnoszą. Dostrzegajmy dobre rzeczy, zamieńmy oczekiwania na ciekawość, szukajmy sposobów różnych aktywności, może innych, które być może okażą się strzałem w dziesiątkę, a jak nie, to zawsze coś wniosą, jakieś informacje. Czekam na wasze, na wasze historie ku pokrzepieniu serc dla innych y, słuchających, oglądających, ponieważ sama wiem z doświadczenia jako behawiorystka, że bardzo wiele osób, gdy ma psa, który nie spełni ich oczekiwań, radosnego, fajnego psiaczka, tylko na przykład jest psem agresywnym, psem, który nie potrafi przyjść na przywołanie i tak dalej, naprawdę boli ich serce. Więc dla wszystkich Was jest to podcast i historie słuchaczy. Mam nadzieję, że Was pokrzepią trochę. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, masz psa takiego, jakiego potrzebujesz. Pa!